Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, Czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być.